No czasami ubieram perukę do odcinków. Ale to tylko przed kamerą. <laughs> Chyba sobie nie pomagam. Dzień dobry wieczór, ja jestem Matt Olech, a to jest mój wideoblog. Jak część z was pewnie wiedziała, przez jakiś okres czasu miałem problem z siecią Play, no po prostu normalnie cały czas. Ale zacznijmy od początku. Nawiązując do tematu dzisiejszego odcinka, wiecie, jak się postępuje z pijanymi ludźmi, tak?
No usiądź ładnie, to ładnie usiądź. Nie jedz kwiatka. Czekaj na taksówkę. Nie jedz kwiatka.
No i generalnie ja już tak traktuję Playa, bo nie mam kompletnie do nich siły. Są pijani, trzeba z nimi delikatnie. Kupiłem internet LTE do 80 mega. Przychodzę do domu, mam mega 10. Sobie myślę tak.
No a pewnie zgłoszę, jak to Orange zwykle działał, wyślą techników, wszystko będzie działać jak należy.
Ale po co wysyłać techników, jak można powiedzieć, że wszystko jest w porządku? Pierwszy konsultant powiedział, że w sumie coś tu faktycznie nie gra, wyślę techników. 2 dni później w odpowiedzi na pierwszego konsultanta dzwoni drugi konsultant, który stwierdza, że wcale techników nie będzie i żebym poszedł do salonu Play wymienić sobie router. Na co facet w Play, że zastępczego routera nie ma i oczywiście go nie będzie mieć, po czym dodał:
A to panu nie starczy te 10 mega?
płacę za 80, teoretycznie do 80, więc te 30 mogłoby być, nie 10. Po czym wysłał zgłoszenie do konsultantów, a konsultanci odpowiedzieli, że no przecież u mnie działa. Sprawa zakończona. No jasny gwint by to wszystko strzelił, jak działa, jak nie działa. Koleżanka, pozdrawiam cię Klaudia, powiedziała, że może żebym wymienił kartę SIM, to może to coś da, bo może karta SIM jest wadliwa. No i kartę wymieniłem, dzieje się to samo, wysłałem kolejne zgłoszenie, a oni odpisali, no to pewnie dlatego, że pan w tym momencie, gdy pan robi aktualnie speed testa, to aktualnie pewnie panu po prostu pobiera duży plik. No kurcz, ja wyglądam na blondynkę, błagam. No czasami ubieram perukę do odcinków, ale to tylko przed kamerą. <laughs> Chyba sobie nie pomaga. Ja wiem, że jest to usługa do 80 mega, no ale sobie wyobraziłem taką historię. Wyobraźcie sobie, że jedziecie do hotelu i macie napisane, że maksymalnie to będzie 5 gwiazdek. Wchodzicie do pokoju, totalna speluna, ledwo to stoi, a recepcjonista do was:
No przecież mówiłem, że w najlepszym wypadku dostanie pan 5 gwiazdek.
Play ma oczywiście przepiękną ofertę. Gdy chcesz zostać klienta, będą po prostu ci lizać różne rzeczy, części twojego ciała, a w momencie, gdy będziesz klientem, to oni się tak odwrócą i tak, no już nie będę lizał. Ja wam serdecznie dziękuję. Jeśli chcecie przejść do poprzedniego odcinka, gdzieś tu na dole są adnotacje, subskrypcja kanału oczywiście także fajna, w sensie dla mnie fajna, <laughs> czyli dla ciebie też, bo dostajesz powiadomienia o nowych filmach, ja się pogrążam chyba. Dzięki wam serdeczne za uwagę, dobranoc, widzenia. Trzymajcie się, nie puszczajcie, na razie.